Hej, cześć, witajcie z tej strony Misiek, jestem świeżo po livestreamie, który dzisiaj robiliśmy. Mamy do czynienia teraz z kolejnym trailerem, który wyszedł dwudziestego siódmego stycznia, czyli dzisiaj jak to nagrywam. Dowiedzieliśmy się, jakie umiejętności ma Maggie i mamy mały sneak peek tego, jak będzie wyglądał Olimp, więc naprawdę mamy tutaj dużo fajnych informacji i przeanalizujemy teraz trailer, dlatego bez przedłużania zaczynajmy odcinek. I chciałbym podziękować za taki wynik pod ostatnim filmem. Jesteście naprawdę wielcy, bo kanał teraz naprawdę się rozwija. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj Maggie, nie będziemy całego trailera oglądać, jednakże przelecimy przez parę najważniejszych momentów, ponieważ no, oglądaliśmy to na live'ie, zresztą sami możecie też obejrzeć ten trailer. Jak wiemy, Maggie tutaj została wysłana na areny Apex i w ten sposób właśnie ona się tutaj pojawiła. Zleciała tutaj na Olimp, no i zaraz oczywiście nasze istniejące już legendy, w sensie dodane do Apexa, zaczną do niej naparzać, więc tutaj możemy w akcji zobaczyć, jak wygląda między innymi Tactical i na nim się skupimy. Tak, tutaj zobaczcie, jak mamy ten pistolet w momencie, kiedy ona się próbuje bronić, to jest prawdopodobnie z jego, z jej Tacticala. Wątpię, że to jest nowa broń, która by została dodana, chociaż o E P G też było mówione jakiś czas temu, czyli o ekwiwalencie takiej broni wybuchowej, tak, która by miała zostać dodana, tak na razie nie jest. Tu możemy zobaczyć właśnie w akcji, najfajniej to zobaczyć na spowolnieniu, dajmy właśnie spowolnienie. Wystrzela oczywiście te strzałki, coś co mówiłem na wczorajszym odcinku Apex News, czyli te strzałki, które ma przypięte gdzieś tutaj do pasa. Mniej więcej to tak się prezentuje, że wystrzela po prostu mm, tą strzałkę, ten nabój, no i on po prostu eksploduje. Nie wiemy, czy po prostu on działa w momencie, kiedy ktoś do niego podejdzie, czy po prostu czasowo, czyli po prostu po wystrzeleniu i ma e, określoną liczbę sekund na e, eksplozję. Tego jeszcze nie wiemy, bo być może da się robić z tego jakieś takie pułapki w momencie, kiedy jest jakiś, powiedzmy, jakieś przejście, no i wiemy, że będzie tam wróg przechodził, no to możemy awaryjnie to zostawić. Nie wiem, tego akurat e, nie mogę w tym momencie sprawdzić. No to tak by się prezentował Tactical. E, dostaje tutaj właśnie na twarz e, eksplozję. Mm, Crypto i Horizon. No i ciekawe, czy jeszcze mają przy okazji jakieś e, ogłuszenie. Tego nie wiemy, na pewno jakiś damage otrzymują. Dobra, tutaj mamy w ogóle ciekawostkę. E, ojca Octane'a, który chce wrobić Maggie i dlatego chyba ją tutaj wykupił. Tutaj mamy jakąś grubszą akcję ewidentnie, czyli pan Silva, czyli właśnie tata Octane'a, próbuje użyć do jakichś bliżej niewiadomych celów właśnie Maggie, żeby ją po prostu wrobić i tutaj niszczy Olimp, to znaczy próbuje go zniszczyć. Na razie mu to nie wychodzi, aczkolwiek było blisko, więc będzie tutaj jakaś na pewno intryga. I jak możecie zobaczyć, jak tutaj zaczyna Maggie biec, to pojawia się taki, powiedzmy, flame, taka, taki połysk czerwony i to jest pewnie ten booster, o którym już mówiliśmy od dłuższego czasu, czyli to jest ta umiejętność pasywna na dziewięćdziesiąt procent. No cięż, ciężko powiedzieć, czy na pewno. I jak ona będzie działać, też do końca nie wiemy, bo opcje są dwie. Albo będzie aktywowana w niektórych sytuacjach, tak jak na przykład ktoś strzela do Bangalore, to ona dostaje tego speeda na dwie sekundy. Czy tutaj tak będzie też to wyglądało w sytuacjach kryzysowych? Nie wiem. Być może jest druga też opcja, gdzie możemy aktywować tę pasywkę, jeśli użyjemy konkretnego przycisku, tak jak mamy do kontroli Miraża, kiedy wypuszczamy hologram, albo tarczy Gibraltara. Możemy ją włączać i wyłączać, może tutaj jest tak samo. Ciężko tutaj powiedzieć, czy będzie jakaś właśnie kombinacja klawiszy, żeby mm, to wykonać. Zobaczymy. Wiemy chyba już, że to na pewno jest ta pasywka, a tutaj mamy właśnie e, pana Silvę. Dobra, lecimy dalej. Kto oglądał trailer, ten wie, o co chodzi. Najważniejszy moment chyba będzie tutaj pod sam koniec, jak przewinę. Zobaczcie, Fuse używa tutaj ulta. I w wyniku tej eksplozji, jak tutaj zobaczymy dalej, wyskakuje taka kulka. Ale jak możecie zobaczyć, to jest na sto procent ten element, który Maggie ma przypięte do spodni i może go po prostu użyć, to co też rozmawialiśmy o tym na ostatnim odcinku, czyli wypuszczamy tego ulta i on demoluje wszystko, co stanie na drodze. Ciekawe, czy po prostu te wielkie skrzynie też będzie można na przykład ruszyć. Wydają się one być na Olimpie takie dosyć z tytanu, takie no nie do ruszenia. Może tutaj coś się zmieni w tej kwestii, że niektóre elementy mapy będą interaktywne z tym ultem, w co wątpię, chociaż też można wziąć na to poprawkę i, i zwrócić uwagę przede wszystkim. Więc zapowiada się naprawdę y, ciekawy sezon, czyli mamy praktycznie potwierdzone umiejętności, jakie ma Maggie. Tylko co do tego taktikala nie jestem pewny, może będzie to jakaś właśnie nowa broń, chociaż tak jak y, z przecieków wynika, raczej wszystko wskazuje na to, że to jest jej umiejętność. Deweloperzy Apex Legends potwierdzają, że jednak nie usuną tap strafe'owania z gry. Jednakże zmiany są cały czas do tego planowane. Co to oznacza? Być może powtórzy się historia, tak jak było w przypadku bunny hopów. Kiedyś bunny hopy były bardzo mocne i kiedy na przykład się leczyliśmy, mogliśmy bunny hopować o wiele szybciej niż teraz. Mamy teraz małą szansę, że to bunny hopowanie nam odda parę, powiedzmy, sekund zaoszczędzonych na bihopowaniu. Jednakże, żeby to wykonać, no to jest naprawdę teraz pod górkę, porównując jak to było kiedyś. Więc z tymi tap strafe'owaniami tutaj możemy się przekonać, że będą one rzadziej będą występowały. Jest na to duża szansa z tego powodu, że raczej jest to taka funkcja czy mechanika gry, której za bardzo chyba zmienić nie można. Ewentualnie tap strafe'owanie nie będzie działało na powiedzmy sto osiemdziesiąt stopni, jak idealnie wytajmujemy i zrobimy sto osiemdziesiąt, tylko na przykład ograniczy się możliwość wykonania tego tap strafe'a do dziewięćdziesięciu stopni i zostanie skrócony na przykład o połowę. Ciężko powiedzieć, jednakże twórcy bardzo chcą to zmienić. Nie wiem po co, okej, niech im będzie, chociaż jak wiemy, we wrześniu miało właśnie nastąpić wycofanie tej funkcji z gry. Jednakże tak drastycznie zareagowała społeczność, że nie chcieli twórcy się narażać na ewentualne kolejne negatywne odzewy fanów. Ja osobiście uważam, że tap strafe'y są dobre i nie powinny być w żaden sposób zmienione, jednakże się obawiam, że one zostaną w grze, lecz w bardzo okrojonej wersji. Jeden z graczy odezwał się do Szraktala na Twitterze i zszokowany wstawił posta, na którym widnieje informacja, że jego monety ulegną przedawnieniu za sto siedemdziesiąt osiem dni. Czyli prawdopodobnie do Apexa niedługo zostanie wprowadzony system, który będzie przedawniał monety, jeśli te nie będą użyte w określonym czasie. Uważam, że to jest zmiana dosyć drastyczna, bo jeśli ktoś na przykład sobie zrobi przerwę od Apexa, a już wpłacił pieniądze na konto i powiedzmy wróci za rok, bo powiedzmy chciałby wrócić do tego konta i grać dalej i chciałby kupić na przykład Battle Passa, to nie będzie mógł tego zrobić, jeśli zostaną wyzerowane jego monety. Szraktal odpisał, że taka możliwość jest tylko w Japonii, gdzie rzeczywiście takie praktyki są legalne, jednakże nic nie wiadomo, czy nie zostanie to zmienione na przykład na Europę i Stany Zjednoczone i w jakiś sposób zostanie to zmodyfikowane tak, żeby prawnie było to legalne. Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Znów się powtarzam, bo w ostatnim Apex News też o tym mówiłem. Jeśli to powtarzam, to znaczy, że chyba nie jest dobrze, bo twórcy szukają tutaj dodatkowego źródła sfinansowania gry. To znaczy nie tyle co twórcy, tylko myślę, że to idzie odgórnie z zarządu, co dobitnie pokazują ostatnio wszystkie wielkie firmy. Uważam, że to by była zmiana bardzo na minus, ponieważ tak jak mówiłem, hipotetyczna sytuacja, ktoś nie gra, ale chciałby wrócić po jakimś czasie i nagle tych monet nie ma, to by było dosyć nie fair. Zwłaszcza nie każdy musi mieć czas na granie i powiedzmy ma skumulowane monety Apex i chciałby go wydać na jakiegoś innego Battle Passa, to tym bardziej powinien mieć możliwość użycia tych monet w przyszłości, bez obawy o utratę, jeśli dana osoba nie będzie grała jakieś sto osiemdziesiąt dni i nagle zostaną one wyzerowane. Napisz w komentarzu, co o tym myślisz, czy jest to dobre posunięcie ze strony twórców i wbij na mojego Instagrama, gdzie zawsze wrzucam posty, kiedy robię live streama albo wrzucam odcinek. Wtedy nie przegapisz niczego. Tymczasem YouTube podpowiada mi, że chcesz zobaczyć ten film, dlatego w niego kliknij na środku ekranu. Chaos!